Zapoznanie, przerwa na obiad, e, ładna pogoda, więc zapowiada się bardzo fajny rajd, mam nadzieję, że się utrzyma. Więc teraz kawa, herbata, e, woda razem z chłopakami, chwilę przerwy, e, trochę opowiadania o starych czasach, o, o odcinkach, o tych wszystkich dziurach, co się dzieje. E, no i co, no, przygotowujemy się mm, i, i, i zapowiada się naprawdę fajny rajd. To jest, to jest odcinek testowy i, i cały czas przygotowujemy się do, do ścigania na, e, na rajdzie Śląska. No już co, no te odcinki no znamy, no to znamy, więc ta konfiguracja dla nas nie jest jakby obca. Choć ciężko powiedzieć, że, że do końca się wszystko wie, bo normalnie jak jeździmy po tych drogach, czy gdzieś tu startowaliśmy, no to nie, jakby nie osiąga się tych prędkości, co, co na odcinku zamkniętym, więc... A organizator w tym roku tak trasę ułożył, że jest mało miejsc, które się powtarzają.
A my sobie idziemy, robimy opis, bo super stage e, miasto, wolno robić tylko pieszo.
Więc zapoznajemy się z, z książką drogową, e, oglądamy trasę e, i tak, tak, tak też trasa jest różna, bo pierw byliśmy u Bram Beskidów, czyli Ustroń, Skoczów, Bielsko, okolice i przenosimy się pod, do centrum aglomeracji, czyli do Katowic i symbol Katowic, czyli Spodek, więc ten rajd pokazuje cały Śląsk i chyba w tym, to jest w nim najpiękniejsze. No już na dzisiaj kończymy. Jest prawie dwudziesta pierwsza, a jak wsiedliśmy rano o ósmej do samochodu, to po trzynastu godzinach mamy koniec, więc ten rajd naprawdę będzie ciężkim wyzwaniem. Jutro testowy, wieczorem odcinek pod Spodkiem, więc myślę, że zrobiliśmy dobrą robotę na dzisiaj i no i nie mogę się doczekać jutra.
Tutaj załoga, którą przywita i wystartuje prezydent Katowic, bo to załoga, która jedzie w barwach Katowic, w barwach miasta Katowice, wspierana przez pana prezydenta i przez miasto Katowice. Jarek i Marcin to ambasadorowie programu Katowice Motorem Bezpieczeństwa, bo wspólnie zainicjowanego programu w szeregu aktywności prowadzących do tego, żeby na drogach w Katowicach i nie tylko było jak najbezpieczniej. Ale Jarek, ty nie będziesz ten weekend przestrzegał ograniczeń prędkości, na pewno nie na odcinkach specjalnych, bo wiemy, że ten rajd ma dla ciebie ogromny ładunek emocjonalny.
Znaczy trudno jakby tego nie, nie połączyć, bo mamy tu naprawdę takie wsparcie na Śląsku, mamy wszystkich partnerów, właśnie miasto Katowice między innymi. I my jesteśmy takim motorem napędowym naszych wspólnych działań, czy to związanych z motorsportem, bezpieczeństwem, dlatego się cieszę, że tu jestem, że to wsparcie nas niesie i mam nadzieję, że damy radę.
Dacie radę, jesteśmy tego pewni, ale proszę Państwa, wspólnie z Waszymi brawami, prawda? Wspieramy tę załogę. Lokalna załoga Jarek Szeja i Marcin Szeja. Hyundai.
Numer sześć, Hyundai dwadzieścia R pięć, czyli też również samochód tej najwyższej kategorii. Nieco starszy niż konstrukcja Rally dwa, ale
I także oni, proszę Państwa, wyruszyli na trasę tegorocznego rajdu i za chwilkę wystartują w pierwszym wyścigu Rajdu Śląska. Przed nami kolejna załoga. I także ich, proszę Państwa, przywitajmy brawami Aleksander Terlecki i Michał Marczewski.
I załoga numer sześć, G K Ford Lotto Rally Team. Jak na razie załogi w składzie polońskim. A przed nami załoga numer A przed nami załoga numer I załoga numer sześć.
Miejscu, w jednym z najciekawszych miejsc, w których można oglądać rywalizację na tym właśnie odcinku specjalnym.
Kończący dzień. Przez te czterdzieści pięć minut będzie można tutaj też obserwować, co rajdowi mechanicy są w stanie zrobić. Zwycięstwo w klasyfikacji generalnej, ale również w klasach. Podczas rajdu Barbórka Jarek Szeja, Marcin Szeja, załoga z Ustronia. Do tej pory liderzy klasyfikacji generalnej.
Tak naprawdę od rana e, starałem trochę przestawić swoją głowę i, i wrócić do tego tempa, które kiedyś było. Bo ten pierwszy O S jakby straciłem pewność, straciłem jakby zaufanie do samochodu i sta- cały dzień starałem się to odbudować. Nie było to łatwe. E, na szczęście mam fajny zespół, fajnych ludzi, pomogli mi. Trochę przerobiliśmy auto, trochę je moderowaliśmy i no i złapałem to tempo i jechaliśmy czysto, jechaliśmy bez, bez błędu, no i dwa O S-owe zwycięstwa.
Cały zespół zrobił wielką robotę, zespół G K Forge Lotto Rally Team spisał się fenomenalnie. Dużo trenowaliśmy przed rajdem, analizowaliśmy wszystkie odcinki specjalne, jak je, jak najlepiej auto skonfigurować, bo to jest też tak, że ustawienia zawieszenia, wybór opon, wszystko musi po prostu zagrać. Rajd Śląska rozgrywany jest na Śląsku, czyli w sercu Śląska w Katowicach mamy serwis, start, prolog, wszystko, a odcinki specjalne są na tych najbardziej wymagających tenera, terenach na Śląsku Cieszyńskim. Czyli tam ta trasa jest po prostu najbardziej trudna. E, jutro kolejne odcinki, kolejne wyzwania, także rajd jest jeszcze długi, dużo kilometrów O S-owych przed nami, więc e, jeszcze nie powiedzieliśmy ostatniego słowa.
Marcinie, no podsumuj jakoś ten pierwszy dzień. Udany, nie?
Jestem tak dumny z załogi, że naprawdę, kurczę, jesteśmy po ciężkim wypadku. Wiem, ile Jarek poświęcał czasu na to, żeby wrócić do formy. Cały czas rehabilitację, cały, on jest cały otejpowany. To jest, e, to jest taki mm, przykład takiego hartu ducha, nie? I to, że on dzisiaj jest liderem, to jest w ogóle mega sprawa i, i chyba w tym rajdzie najbardziej zasłużył na zwycięstwo. To wszystko działa dzięki temu, że Dawidek wkłada w to serce, Sławek Wnęk wkłada w to serce, Rafał Cebula robi robotę i naprawdę my z, my z Jarkiem na co dzień.
To jest mega uczucie, jak ta praca, którą wykonaliśmy, przynosi efekty. Jak tak naprawdę. Rajd Śląska, dzień trzeci, niedziela. Fajnie jest zaczynać jako pierwszy. Na pewno dzisiaj będzie mega ciężkie wyzwanie. Na pewno chłopaki będą chcieli wykorzystać e, swoje maszyny na, na tych szybkich odcinkach, więc e, bój będzie zacięty. E, będziemy walczyć, będziemy się starać. E, tyle, ile nasz, nasz dziadek pozwoli, tyle, tyle zrobimy. E, kibicujcie e, nam.
E, trzymajcie kciuki za metę, bo nie będzie łatwo. Każdy myśli, że, że rajdy to łatwy sport, ale naprawdę jest kurde ciężko, no. Został nam ostatni odcinek do przejechania w aucie, ja nie wiem ile jest, ale sześćdziesiąt. Trzeba się skupić i to zrobić.
Jest podium, jesteście zadowoleni?
Tak, to jest dla nas idealny powrót po rajdzie małopolskim, gdzie z rajdu wracałem śmigłowcem, a nie, a nie w rajdówce na park, więc yy, musiałem się przełamać, jakby moja głowa już się chyba przyzwyczaiła do prędkości. E, walczyliśmy, walczyliśmy na tyle, ile nasz starszy samochód pozwolił, więc myślę, że i tak te pięć sekund, które jest na końcu tego rajdu, to ja czuję się zwycięzcą.
To był wspaniały rajd, świetnie przygotowane trasy. Nowe puchary wręczają nasi szanowni goście.
Zostańcie jeszcze z nami, bo teraz poprosimy o...
W tegorocznym rajdzie Śląska na drugiej pozycji Łukasz Byśkiniewicz, pilotowany przez Daniela Siatkowskiego, a na trzecim stopniu podium Jarosław Szeja i Marcin Szeja. A to zwycięstwo.
Poprosimy o muzykę.
Kacper Wróblewski, Jakub Wróbel na pierwszej pozycji. Widzimy, ile tych pucharów mają za sobą do wzięcia. To bardzo ważna chwila, bo oni walczą także dla nich, walczą dla kibiców, walczą, proszę Państwa, także dzięki temu, że im rodziny na to pozwalają, że znajdują
To podium jest w pięciu sześciu sekundach, tak? Że, że my naprawdę jechaliśmy ciasno i widać, że konkurencja nie spała, że naprawdę wszyscy odrobili lekcję, że, a że my starym Hyundaiem walczymy z dużo szybszą Skodą i przegraliśmy tylko pięć sześć sekund, to i tak czuję się zwycięzcą, więc ja naprawdę nie mam na co narzekać. Mogliśmy przyspieszyć, ale to wiązałoby się z niezbyt, jakby niepotrzebnym ryzykiem, na które, na które w tym momencie jakby nie mamy ochoty, nie, nie ma sensu jakby ryzykować. Jest trzecie miejsce, jest pudło, jest ma bardzo mała strata, co teoretycznie na papierze powinna być dużo większa, więc pokazaliśmy, że nadrobiliśmy naszymi umiejętnościami do szybszych konstrukcji, więc
Tak, to świetne uczucie. Pojechać tak trudny rajd do rajdowych samochodowych mistrzostw Polski, przyjechać na podium. Po pierwszym dniu prowadziliśmy i walczyliśmy o to, żeby utrzymać podium na pojedyncze sekundy. Walka była naprawdę bardzo zacięta i rajd mega trudny, także super sprawa.